Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Chciałbym przedstawić pompę do napełniania układów automatycznego smarowania. Pokażę Państwu, jak to wygląda z bliska. Taka pompa, myśmy ją zamontowali już na beczkę. To jest smar, nadaje się do układów. Proszę bardzo. Teraz kolega weźmie i na szybko złączę, podłączy pompę. Ok. I teraz zobaczymy, jak szybko się napełnia. Teraz membrana idzie do góry. Pompa ma bardzo dużą wydajność. sześć C C na cykl. I w ciągu pięciu minut maksymalnie możemy napełnić taką pompę, w której mieści się sześć